Dobra, słuchajcie.
Prosta szóstka.
Idziemy do Jacka, będzie opowiadał o swoim troku.
Oryginalne.
Dobry? Dobry?
Dzień dobry.
A co wy tu robicie?
Ja za płotem, bo się boję.
<laughs> Ty, ale czyściutko tutaj, co?
Wiesz.
Suche wszystko, ja pierdzielę.
To ma przejechane ile milionów kilometrów?
Pana nasmarowane.
Dwa i pół tysiąca kilometrów.
No to cztery miliony kilometrów ma przejechana ciężarówka.
Cztery, tu jesteśmy u tego pana, pana za płotem, to jest wieśniak tutaj z Florydy.
No jeszcze mi każą jechać. Po co?
Wieśniak z Florydy.
To jest za płotem, tak. Sadownik, ogrodnik, badylarz.
Tak. Słuchajcie, jesteśmy przy troku yy, u Jacka, u Rocha. Yy, z Jackiem się spotkaliśmy, Jacek przyjechał tutaj na chwilkę na, na przerwę do nas. I powiem, powiem wam, że jestem zaskoczony, bo ten trok ma przejechane, to Volvo ma przejechane cztery i pół,
cztery miliony kilometrów.
cztery, cztery i pół?
Dwa i pół miliona kil-, mil.
dwa i pół miliona mil?
Mil to jest około czterech tysięcy,
cztery miliony kilometrów.
Więcej.
cztery miliony kil-, kilometrów.
Po cztery miliony kilometrów, popatrzcie na niego, nie? Jacek, powiedz coś więcej, kurczę, o nim. Ile ma koni, jak co, jak, jak, jak historia wygląda?
E, to jest czterysta sześćdziesiąt pięć koni, D dwanaście. E, jest milion mil po overhaulu, po, po głównej naprawie. Hmm. Skrzynia, skrzynia jest trzynastka z półbiegami, typowa amerykańska, hmm, manualna.
No.
Jakieś usterki były? Często są?
O, zdarza. Ciągle się zdarzają, ciągle się naprawia, jedzie się dalej.
Słuchajcie, tego troka będziecie mogli zobaczyć na zdjęciach. Tutaj porobię z Jackiem trochę zdjęć. Ale to jest niesamowita historia, że...
Czekamy na oferty.
Nie, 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 bo jakie oferty? Ty już, <laughs> ten już by sprzedawał. A, je, a jest na sprzedaż?
Tak, no.
Ty, Rochu, no tutaj może ty byś chciał kupić takiego troka. Ale słuchajcie, bo właśnie jest sytuacja taka, że Jacek sprzedaje tego troka.
Ja kończę, kończę działalność w tym roku i
Dla początkujących perfekt. Jak z tym trokiem objeździsz kilka lat, to już cię nic nie zaskoczy.
No właśnie. Bardziej Jacek robi wszystko na czas. Ale, ale też powiedz, ale ja następna powiem wam informacja taka, jak się dowiedziałem od Rocha.
Tak, tak, nie, serwisy.
Bo, Rochu, bo Jacek mi tego nie powiedział, tylko Rochu. On ma, yy, nie, Jacek powiedział, że ma od nowości tego troka. Słuchajcie, no weź powiedz kilka, jakieś kilka słów, Jacek, o tym.
Nowości, tak. Ja idę, muszę tam zobaczyć.
tak, to jest od nowości ciężarówka i to przeżyłem w niej od dwa tysiące siódmego roku. Tyle, tyle, tyle czasu, tyle lat. Kupa.
dwadzieścia dwa lata?
Nie, no nie, mniej.
dwadzieścia, czekaj.
Yy, siedem od siedemnasty, dwudziesty siódmy, siedemnaście.
A który to jest rocznik? No, siedemnaście właśnie. Dobra, popatrzcie na tego troka.
W środku.
A, i naczepa, nie? Chłodnia.
Tak, to jest chłodnia.
To, aha, bo ty masz... To ja takim Volvem jeździłem, zaraz ci pokażę filmy też.
Tutaj jest, jest ciekawe, ciekawe,
Transportowałem samochody. O, już jest. Jacek dostał od nas. <laughs>
ciekawe jest, bo my się tu zawsze wszędzie pokazujemy na każdym kroku, że jesteśmy z Polski.
A, jest polska flaga. A ja... No i bardzo dobrze, o to chodzi. Ja, ja też jestem patriotą, wiesz?
Tak, my się tu tego nie wstydzimy i na każdym kroku podkreślamy.
No właśnie. I właśnie o to chodzi. Ale powiem ci, fajna ta naczepa. Spoko. Nie?
pięćdziesiąt trzy feet to jest piętnaście i pół metra, nie ma takich w Europie długich.
A to nie jest Jacek, to aha, to tego się nie poleruje. Są te jedne inne takie, co mają takie srebrne, nie?
To jest, nie, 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 nie.
Kup.
Naczepa jest trochę młodsza, bo to jest dwa tysiące dwunasty rok, ale też ma już swoje przejechane.
No, ale kupel ma właśnie taką, ale całą wypolerowaną.
A, no to ma sobie Celestyn. Tak, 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 tak.
O, z tym, no, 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 no. Pozdro, tutaj z Florydy. Pozdrawiamy y, Los Angeles, y, tam ten y, Las Vegas. Popatrzcie, jak wygląda troczek. Ale szlachta. Przypomniały mi się fajne, stare, dobre czasy. Przypomniały mi się, słuchajcie, stare, dobre czasy, jak jechaliśmy takim trokiem przez Amerykę. Zaraz Jackowi, bo nawet nie zdążyłem pokazać. Odpalamy bryczkę? Wcisnąć coś?
Nic, nie wolno, nie wolno dociskać.
Co?
Teraz widzisz, jaki jest mileage.
A, dwa i pół miliona kilometrów, ale... No się, dwa i pół miliona mil. Popatrzcie. This is Volvo truck. Jacek, ile koni w ogóle tu masz? Jak to ten oceniasz jazdę przez tyle lat takim trokiem?
O, teraz będzie chłodzenie chodzić.
Słyszysz? Słyszałeś mnie? Takim trokiem, jak oceniasz tyle lat jazdę?
Ech, jak oceniam?
No.
No, człowiek się przyzwyczai do tego.
Twój dom, nie?
To mój dom.
Ale zarobiliście.
Łóżko jedno, łóżko drugie. To jest moja lodówka.
No.
Biurko, szafka.
Czekajcie, muszę wziąć, wyciągnąć ten mój patyk. Fajnie.
Tam jeszcze można światło.
Ale ty masz fajnie, kurde, elegancko. Tu też jest, aha, bo tu jest szafka, nie?
Tak, tam jest szafa.
No, ekstra. Mikrofalowesia.
Tak.
Do góry, następna kanapesia.
Tu mam prąd, ogrzewanie postojowe, chłodzenie.
Zarobiliście, fajnie.
Nie mam prawego fotela, bo nie potrzebuję.
No właśnie Rochu mi o tym mówił, wiesz? <laughs> Zobaczcie.
Tylko mam lodówkę, to jest lodówka.
Jacek nie potrzebuje drugiego fotela, bo przeszkadzał jemu i tak bo nie, ludzi nie wozi, to...
No.
Ale czad.
Ile ma koni?
czterysta sześćdziesiąt pięć.
A, a taki, jakieś, masz jakieś więcej danych technicznych?
A
Ile ton w ogóle przewozisz? Maksymalnie ile możesz przewozić, nim ciągnąć? Albo ciągnąłeś na więcej ile ton? Cały zestaw, jak miałeś?
dwadzieścia dwa i pół.
Tak?
dwadzieścia dwa i pół, tu nie ma.
To jest max.
Tak, tak, tak.
To u nas to, ale co, tony? Nie, czterdzieści.
Tak, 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 bo to o, o, osiemdziesiąt tysięcy, czterdzieści, czterdzieści pięć tysięcy funtów możesz załadować na, na niego.
Aha.
To jest dwadzieścia dwa i pół tony.
Zobaczcie, tutaj obok jest plantacja, nie wiem czego. Widziałeś to? A, bo tu przyjeżdżasz często, nie? Chodzą te Meksykanki? Jeszcze nie ma ich.
Hmm.
Lusterka widzę masz tam z przodu na tym, nie?
Tak, w Ameryce to są takie właśnie.
Na zderzaku. A, a to jest y, wskazane? Czy to jest przepis?
To jest, to, to jest po, pomocne, jak skręcasz na zakrętach, to, to tutaj gubię już widoczne z tyłu, a, a tam nadal widać.
Aha, że widzisz. No.
To są właśnie do przy skrętach.
No właśnie. No właśnie. Patrzcie, Jacek od nowości przejechał tym samochodem, tym trokiem Volvo dwa i pół miliona, milion, <laughs> dwa i pół miliona mil. Ja pierdzielę, szok. I teraz sprzedaje troka, przeprowadza się do Polski. Trok jest na sprzedaż.
Radia C B nie używamy już, ono jest podłączone, ale już nie używam. Yy, gruszka mi się zepsuła, już nie kupiłem nową. Teraz nikt nie używa w Stanach już.
No właśnie zauważyłem, no już, no.
Mało kto, wszystko telefony.
Wszystko telefony mają, nie?
Ale ono działa, gruszka mi się zepsuła, już nie kupiłem jej. No i tak to wygląda.
Pięknie.
Jest dużo większa kabina jak w Europie, chociaż to nie jest największa, to jest tylko siedemdziesiąt sześć inczy przy Volvo, bo są jeszcze dłuższe e, sleepery. Ale w porównaniu do, do europejskiej to jest większa. Skrzynia manualna, tak zwana trzynastka. Po tym można poznać, że ma tutaj półbiegi, nie? To jest charakterystyczne to.
No, no. Mhm.
Kto się zna, to wie.
Trackerzy z polskiego trackera będą mogli sobie oglądać ten film, wiesz o tym? Bo ja to dla nich robię ten film.
Góra, dół i połówki, nie?
Są... No, no. Zarąbiście. Czad. Fajnie jakbyś mi nagrał kawałek filmu, jakbyś startował, wiesz, stąd. Ja bym to później dołożę do filmu. Jacek oczywiście otrzymał koszulkę i czapesie.
Tak, bardzo, bardzo dziękuję.
<laughs> American Cars Mania.
Dobra, słuchajcie, trzeba pokazać jego z zewnątrz.
Tak są normalnie wolne obroty.
Mhm.
Jak idziesz spać i chcesz go zostawić na dłuższy czas, przełączasz cruise control, podnoszą się obroty i on wtedy ma lżej.
Tak? Mhm.
I sobie chodzi całą, może całą dobę pracować.
No, lżej mu pracować, nie? A paliwa w sumie chyba tyle samo bierze, nie?
E, on spali pół galona na, na godzinę.
Co ty mówisz?
Tak.
To mało.
No.
To spoko, nie?
Pół galona.
A spalanie w ogóle jak jeździsz, to jakie ma?
E, tu się liczy, ładnie, tu się liczy, ile przejedziesz e, z galona. Ja zrobię z galona siedem mil.
Aha.
Tu się liczy, ile przejadę.
Aha, rozumiem, no, no, no.
To by, ale mi się zdaje, że ciut więcej pali jak w Europie.
O?
No, tak, tak. siedem mil z galona, to tyle wiem. A to by trzeba policzyć na litry i potem jeszcze na, podzielić na kilometry. Myślę, że trzydzieści pięć na pewno.
No, też tak myślę, do czterdziestu nawet, nie?
W zależności jak, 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 jak w górach, no to na pewno nie.
Jak obciążony, nie? No, no, no.
Pełny ładunek.
No dobra. Trzeba pokazać jeszcze tutaj kabinkę. I z zewnątrz oczywiście.
E, to jest opuszczanie na poduszkach. Jak się rozpinasz naczepą, to lepiej sobie puść, spuścić powietrze z poduszek, wtedy on wyskoczy.
No. Tak, tak.
Tu możesz slajdować piąte koło, tak zwane ten, jak się po polsku mówi, siodło, tak?
Mhm. Tak, tak, siodło, no.
My sobie slajdujemy
A, bo wy to mówicie, mówicie piąte koło.
piąte koło siodłowe.
No właśnie, to, to w Ameryce się inaczej, słuchajcie, mówi, bo na to jak ma, macie y, siodło, to wtedy się nazywa piąte koło.
Tak. Tutaj, tu jest hamulec górski, tak zwany jake brake'i, dwa, dwie pozycje.
Mhm.
Jak jadę z góry, nie muszę używać hamulca, tylko używam J-brake.
No dokładnie.
Wtedy on hamuje silnikiem w kolektorze, nie?
Dokładnie, no.
To blokada mostów. To jest jak kogoś wyprzedzisz, to jest tak zwane thank you, thank you.
Aha, thank you, a okej.
<laughs> No.
Ale ten, ale powiedz mi tutaj, ee, to używasz często?
J-brake'i.
Nie, te, yy,
Jakbym gdzieś stanął na nierównym albo coś, żeby mi przy, obydwa mosty ciągnęły.
no właśnie.
Tego rzadko się używa.
Mhm.
I tylko przy ruszaniu. Um, tego nie ma w Europie, to są hamulce, to jest na naczepę, a to jest na, na ciągnik, nie?
Tak, tak, my to mieliśmy, używaliśmy.
A to jest jeszcze samo, tylko na naczepę, nie?
Aha, bo ty masz jeszcze, to jest do chłodni, nie?
Tak.
Co ty gadasz?
To jest
To co to jest? A nie, na naczepę hamulec.
jakby... Tak, tak, jakbym się, jakbym, jakbym się slajdował, to zaciągam sobie ten, mam tylko hamulec na samej naczepie, a ciągnikiem mogę ruszyć.
Aha, okej. No. Okej. A, rozumiem, rozumiem, okej.
Tak zwany spadachron.
Fajnie.
No to mówić tak.
Okej, dzięki, no.
No a chłodny, a powiedz mi teraz, chodzi, musi chodzić? No nie, bo masz pusto, tak?
Chłodnie jest pusto, to nie musi chodzić tak.
No, okej.
Ale to jest sterowanie wszystko na zewnątrz. Ty tylko widzisz w lusterku światełko.
To?
Widzisz tam, spójrz w lusterko i takie będzie.
No? A, jest taki, no właśnie tam jest.
Tak, ono będzie, teraz nie jest nie zapalone, ale będzie paliło na czerwono, na zielono.
Tutaj to urządzenie, co widzisz?
To tak, to ci informuje o...
A, okej. Okej, okej. Trzeba muszę otworzyć szybę.
To ci...
O, teraz będzie widać. Tutaj.
Jak jest zielono, to znaczy jest chłodno. Żyć.
No jeszcze raz mi pokaż. Tak, bo powie...
To jest piąte koło, tak zwane slider, yy, który się przesuwa po ramie siodło.
Mhm. Czyli tam, tył, przód tutaj.
Tył, przód, tak, tutaj jest wagę, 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 tak, regulujesz sobie wagę.
No i co to ustala? Że albo na... Co ty gadasz? To? Co? To tu już wiesz, gdzie mniej więcej włożyć, żeby tam taka, czy taka waga, czy...
Tak. Nie, to wiesz, mniej więcej, mniej, tak, mniej więcej, nie, chodzi na przód i tył.
Bo chodzi o to, żeby szło więc, większy nacisk na przykład na tylne koło i na przednie, czy jak? No. Aha, żeby tak wszystko było skompresowane?
Ciężarówki. A jeszcze dodatkowo jest tam.
Co ty gadasz? Pokaż.
Na czepie możemy przesunąć, teraz są najbardziej zsunięte, tak samo.
No, no.
Widzisz, są też te bolce. A ja mogę przesunąć do samego końca.
Aha. Ale rzeczywiście.
Te koła mogą iść do samego końca.
Ale numer, nie wiem, czy to widzicie, zobaczcie tutaj. O, tu. I ty możesz na tej szynie przesuwać to wszystko?
Tak.
Ja pierdzielę.
Mogę regulować nacisk osi.
A to ja nie wiedziałem nawet o tym.
Na osi.
Fajnie, że mi to wytłumaczyłeś. To chodź, przejdziemy dookoła już. Jak już ten...
No.
Fajnie mi opowiadasz o tym. O tej naczepie, o troku. A co to są te małe drzwi? Te tutaj? Co to jest?
E, to jest taki wywietrznik, wiesz. Jak masz zaplombowaną e, drzwi, no to możesz sobie zajrzeć do środka.
Aha. No. Aha. A weź mi pokaż, możesz to otwarte masz? Kurde. Zobaczymy, jakie to wielkie. Wejdę do środka. <gasps> Jakie to jest... Ja, echo! Ja pierdzielę. Idę tam. Normalnie idę tam.
Jest mokro, bo...
Ale czad. Ja pierdzielę. A co to na podłodze jest takie? To, Jacek? A co tam wrzuciłeś?
A, napis.
Jaki? Iwona.
Napis mojej Iwony. Imię. Imię mojej Iwony.
Jacek ma dziewczynę, ma na imię Iwona i jeździ z nią, zobaczcie w troku. O, przed chwilą mi pokazał właśnie, jak zdejmuje. Zarobiście, co jak się kogoś kocha, można oznaczyć.
Jacek Iwona, pozdro. <laughs> Jacek, na twojej ciężarówce naklejam dolca American Cars Mania dwa tysiące dwadzieścia cztery w Katowicach. Stary, tą ciężarówkę będziemy sprzedawać jako my, American Cars Mania, organizatorzy American, największej w Polsce imprezy amerykańskiej. Poznaliśmy Jacka tutaj na Florydzie. Oglądnijcie sobie cały materiał z naszego pobytu, z poznania się z Jackiem, jak opowiada o, o tej ciężarówce. Pojechał w trasę.